Tak, no przede wszystkim jest zdawkowa informacja, że zmarł nagle yy, oficer, yy, który był cały czas w służbie, brak informacji, że chorował, yy, w sile wieku, pięćdziesięciolatek i, i po prostu koniec informacji. I to, co jeszcze mnie zastanowiło, że podano i zmarł poza służbą. Pytanie jest, czy to stwierdzenie poza służbą ma wymiar asekuracyjny, że po prostu nie pełnił wtedy służby. Ja bardzo nie lubię tego typu komunikatów, ponieważ to świadczy o braku odpowiedzialności przede wszystkim Wojska Polskiego, który przekazuje taką informację, ponieważ to jest informacja wysoce asekuracyjna, która z drugiej strony nie chce doprecyzować pewnych wątków. I, i, i tutaj nawet gdyby te sugestie, które pojawiają się w mediach, na różnych podcastach, także głównie zagranicznych, że zginął na Ukrainie, to przecież nie jest nic nadzwyczajnego, mógł być zwykłym doradcą i, i, i tu się nic nie dzieje. Tylko pytanie jest takie, co w rzeczywistości się stało. I pytanie jest takie, że jeżeli pojawiają się w internecie sugestie, że to jest rosyjska dezinformacja, to dlaczego tak naprawdę nie ma dużego dementi ze strony Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, że te wszystkie sugestie, które pojawiają się w różnych stacjach na całym świecie, że to jest rosyjska dezinformacja. Bo to jednoznacznie wtedy by było przejęcie odpowiedzialności informacyjnej na Sztab Generalny i jednocześnie i bezwzględne ucięcie jakiejkolwiek spekulacji. I tutaj mamy sytuację taką, jaką mieliśmy na przykład z rakietami, które spadły czy to w Przewodowie, czy to pod Bydgoszczą. Mianowicie chodzi o to, że trzeba ustalić, jaką narrację da radę się, da radę przyjąć i ktoś potrzebuje czasu, dlatego idzie zdawkowa informacja. I co jeszcze ciekawe, ponieważ jako analityk zwracam na detale uwagę, mianowicie wojsko poinformowało o tym rodzinę, że on nie żyje. Czyli nie rodzina jest, po prostu informuje wojsko, że wskutek choroby, innych okoliczności oficer zmarł, tylko wojsko informuje rodzinę. Ten sposób informowania rodziny jest klasycznym sposobem znanym z historii. W związku z tym pojawia się tu bardzo dużo niedomówień i, i, i jeżeli my na tym etapie napięć, że tak powiem, wsparcia dla Ukrainy posługujemy się takimi niedomówieniami, to społeczeństwo będzie tracić zaufanie do oficjalnego stanowiska rządu, Wojska Polskiego. Tak nie może być, bo, bo, bo po prostu jeżeli my przyzwyczaimy społeczeństwo, że pierwsze coś chowamy głowę w piasek, a potem okazuje się, jak było naprawdę, no to będzie brak wiarygodności w sytuacjach naprawdę prawdziwego zagrożenia.